No więc hej, cześć, witajcie, z tej strony Daniex i w dzisiejszym odcinku wiem, że dawno mnie nie było, ale bardzo przepraszam, że w ogóle dawno mnie nie było, bo no jest jedna rzecz, dlaczego mnie dawno nie było. Zaraz wam powiem, tylko otworzymy skrzyneczkę, ale zanim otworzę tę skrzynkę, musicie zasubskrybować kanał, zostawić dzwona, łapkę w górę. No i zostawcie 10 łapek w górę. Wiem, że to mało, ale was jest naprawdę mało, więc zostawcie 10 łapek w górę i kolejny odcinek. No i nic nam nie padło niestety. Tylko punkty mocy. No. Piper, Piper, w każdym bądź razie. Dobra, Misza. Dzisiaj, jak wiecie, gramy sobie zwykle w Brawl Stars. I jak chcecie ze mną zagrać, jak już mówiłem, musicie zostawić suba z dzwonem, łapkę w górę pod tym filmem, 10 łapek w górę. Jutro wlatuje kolejny odcinek, ale musicie zostawić ten próg łapkowy. No i chyba tyle, no. I gramy. Zagramy sobie dzisiaj tak, żeby dobić na kimś, nie wiem na kim, 15 rangę, czyli na przykład na Bibi. Nie wiem, ile będzie trwał odcinek, bo raczej jest takie 10 minut około. Coś w tym stylu, bo ja nie chcę aż takich długich odcinków. Okej, dobra, easy gaming. Okej, dobra. 4 power cubes będzie git. Na lajcie kogoś zabijemy po 2000. Nie, no 5 power cubesów to jest przesada. To jest moje, mine. O Jezu, o dzięki. Dzięki, że mnie obiłeś w ogóle. Gościu malinowy. No i kto tu ma najwięcej cubów? No, kto? No ja mam najwięcej cubów, no ja no. Uuu! Uhuhu. Uhuhu. Uhu. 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 Nice. O nie, teraz już nie mam. Teraz nie. Idź sobie ode mnie.
Cześć i pa. Do widzenia. Zostawcie mnie, ja nie jestem taki. Ja biję się tylko na blisko. Dobra, teraz git jest akurat. Ty, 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 ty. Dajesz, no dajesz, nie bój się mnie. No. O, nie, nie, nie. No nie, żebym wlazł w niego pociski, dobra. 8 par, 8 tego pucharków. No fajnie, fajnie, spoko. Jeżeli chcecie jakieś inne gry oprócz Brawl Stars na przykład, nie wiem, Fortnite'a to około za, nie wiem, jakieś 2 tygodnie. O, teraz akurat nie mogę. No. Gramy dalej. A jak chcecie ze mną zagrać na chwilę obecną, to daniex132 to jest mój nick. O, super, nie mogę się ruszać. Dobra, mogę. daniex132 to jest mój nick. I no. Go razem wszystko. Bo tu mam oddzielnie, a tam jest, a w Fortnite mam razem, więc możecie mnie zapraszać. Wiem, i wtedy ten, możemy sobie pograć. Bo nie mogę tego nagrywać na razie. O nie, o nie, o nie, Bibi. Bibi, proszę. Nie bądź zła. Dla mnie. Na mnie. Osiemka, gościu. Co tam u ciebie ogółem? Co tam? No mówię, co tam? Co tam u ciebie? No pytam się. Pytam, ale ty się nie odpowiadasz. Jaki typek? Ja tam dobiegnę, czy ktoś przede mną? Hiupi dupi. Jademy, jademy. Juhu. Bum! Bum! Tak się to robi. No i 10 punktów do przodu. No i 15 ranga, więc na Bibi już możemy skończyć. Tak. 44. Spoko. Tak. Tak, może nie wiem, czy jeszcze jest ten pakiet. Nie ma. Jakby był jeszcze, to bym mógł kupić. Ale nie kupuję Piper, bo jak dropnie mi Tara kiedyś, Tara, o tutaj jest Tara, to będę miał do niej skina może.
A ona jest ładna w tamtym skinie. Dobra, 15 rangę wbiłem, więc teraz El Primo już jest. Spróbujemy 15 na flanku. Franku. Franku, flanku. No. Dobra. Jak chcecie kolejny odcinek, jak już mówiłem, 10 łapek w górę to kolejny odcinek. A jak chcecie ze mną odcinek, to proszę bardzo, możemy się jakoś, musicie napisać komentarz, kto będzie w następnym filmie, coś w tym stylu. I wtedy na przykład pogadamy sobie na, no pogadamy jakoś. Ja was tam poznam trochę, trochę nie. Co? Dwóch naraz zabiłem. Nie wiem, gdzie jest ten. O, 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 o. Pyk i leży. Szleszczu. Ja albo Jessie. Nie, idź. Dobra, Rosa z jednym cubesem, ale bym wolał się uleczyć. Gdzie ty jesteś, Rosa? Juhu. Gdzie ty spierdzieliłaś? Ej, serio, gdzie ona jest? Nie wiem, ale ona kiedyś... O, tu jesteś. To ja cię zostawię. Ja jestem miły dla ciebie. Proszę bardzo, teraz będzie dużo lepiej. Patrzcie. Pyk! Pum. Pyk! No i git jest majonez. Znaczy chcę, żeby moją najmniejszą rangą była 15, dlatego też wbijam na wszystkim 15 rangę. A fajniejsze dzisiaj są te. Dobra, mniejsza. Ostatnia gierka i koniec odcinka. Tylko musimy wygrać tą grę. Czy no nie wiem, czy będę mógł powiedzieć, bo ja jeszcze chodzę do szkoły i ja mam takie jakby lekcje.